Wrócił Pan po 11 latach na stanowisko burmistrza Żagania. Co się stało takiego, że postanowił Pan powalczyć ponownie o fotel burmistrza?
Ludzie, mieszkańcy przede wszystkim, szanowni Państwo, odchodząc z Urzędu Miasta, no proszę zauważyć, że nigdy nie przeszkadzałem włodarzom miasta w uprawianiu nie tylko polityki, ale przede wszystkim w pracy na rzecz rozwoju Żagania. No i gdzieś tam ten czar, no łezka wokół leciała z tego, co udało się zrobić z ludźmi, bo sam tego wszystkiego przecież ja nie zrobiłem, to ludzie, z którymi współpracowałem, to zespół, który był no, budowany dla miasta Żagań, udało się zrobić wielkie rzeczy w małym, biednym Żaganiu, no bo to przecież nie odkryjemy rzeczy innych niż te, które wiemy. No, Żagań to jest małe miasto, miasto, które potrzebowało inwestycji. To się stało. No i później działo się tak, jak się działo. Wręcz jakieś takie kompleksy osobiste osób odgrywały największą rolę w tym, co się działo w mieście, a właściwie w tym, że się nic nie działo w Żaganiu, a jakieś takie własne kompleksy zostawały przyćmione tym, co powinno być na pierwszym miejscu, czyli tym pomysłem na miasto, tak? Tą pracą, tym zespołem, no bo to jest najważniejsze. Zespół jest najważniejszy, drużyna jest najważniejsza. Bez tego żaden sportowiec nie osiągnął sukcesu, bez tego żadne miasto, żaden przedsiębiorca nie osiągnął sukcesu. W biznesie mówi się tak, że trzeba otaczać się ludźmi mądrzejszymi od siebie, żeby osiągnąć coś. A w urzędzie jakoś to bywało, czy bywa w tych urzędach naszych, w polityce, zupełnie na odwrót, tak? Więc ja preferuję otaczanie się ludźmi mądrzejszymi, uzupełnianie się wiedzą z wielu zakresów i tworzeniem zespołu, tworzeniem drużyny, bo drużyna jest najważniejsza. I bardzo dziękuję mieszkańcom, którzy udzielili mi tego poparcia. A swoją pracą będę udowadniał ze swoim zespołem, z drużyną Kowala, że to było dobre postawienie i że Żagań przywracamy na drogę rozwoju.
Dokładnie, w kampanii motywem przewodnim było to właśnie to hasło, że powrót na ścieżkę rozwoju. Właśnie jak Pan chce tego dokonać?
Ja, szanowni Państwo, przychodzę z bagażem doświadczeń, tych, których tu miałem, ale również tych, których miałem w biznesie. O 11 lat byłem w prywatnym biznesie i jakoś sobie radziłem. Mam z czego żyć.
Chciałbym to jeszcze bardziej wykorzystać i pogodzić, wnieść na tą niwę naszego Żagania. Natomiast ja wiedziałem, że jest źle w Żaganiu. Ja wiedziałem, że jest źle, bo przecież obserwowałem to jako radny sejmiku i obserwowałem ten brak aktywności naszych władz Żagania. Ale nie wiedziałem, że jest tak bardzo źle. Jest naprawdę gorzej niż myśleliśmy. Trzeba to uporządkować. To już się dzieje, natomiast myślę, że ludzie widzą, mieszkańcy naszego miasta widzą, że tempo mamy niezłe. Jesteśmy wszędzie. Drużynie dziękuję, bo naprawdę nasi radni pomagają nam bardzo, bardzo, bardzo w bieżącej pracy. Cóż, musimy się skupić nie tylko na pozyskiwaniu środków z Unii Europejskiej, ale przede wszystkim musimy się skupić na tym, co jest najważniejsze i tu Państwa zaskoczę, nad planowaniem budowy miasta, bo proszę sobie wyobrazić, że w Żaganiu nie ma nic zaplanowanego od nowa, czyli nie mamy miejsc na nowe budynki wielorodzinne, na budynki jednorodzinne, nie mamy miejsc na strefę przemysłową. To wszystko, co zostawiłem, to wszystko jest. Nie ma nic nowego. My musimy szukać miejsc na budowę domków jednorodzinnych, na budowę domów wielorodzinnych, na działalność gospodarczą, a jesteśmy miastem niezwykle trudno skonstruowanym, bo otoczonym lasami i wojskiem. I tutaj bardzo się cieszę, że z wojskiem udało się już odbudować te relacje, które miałem i miałem je bardzo dobre i ta 11. Lubuska Dywizja Kawalerii Pancernej zawsze była w moim sercu i będzie. I wojsko wiem, że będzie się bardzo mocno rozwijało. Mają tutaj mnie, mają nas, miasto za partnera, za przyjaciela. Pomożemy we wszystkim. Natomiast musimy aktywnie poszukiwać inwestorów. I teraz gdzie? Jedną strefę tak niefortunnie rozkopano, że są archeologowie na niej. Innych miejsc inwestycyjnych nie ma. Rozpoczęliśmy już rozmowy, żeby je pozyskiwać, tylko to są lata planowania. Nie narzekam, pracujemy, wiemy, co Żagań potrzebuje. Żagań potrzebuje rozwoju w każdym calu. Żagań potrzebuje przede wszystkim wzrostu dochodów własnych, a dochody własne to są dochody z działalności gospodarczej, z nowych miejsc pracy, tak? Z nowego PIT-u, CIT-u, to są to, co bardzo potrzebujemy. To potrzebujemy mieszkańców, bo ich ubytek jest straszny, ponad 4000 na przestrzeni ostatnich lat.
Właśnie o to jeszcze chciałem zapytać, ale też chciałbym tutaj porozmawiać o tej pierwszej pana decyzji. Negatywna opinia odnośnie spalarni. Właśnie wiadomo, że obiecywał pan to w kampanii wyborczej mieszkańcom, że no jednak nie będzie pan za spalarnią, ale tak, dlaczego? Bo myślę, wydaje, że ta spalarnia mimo wszystko jest potrzebna i będzie potrzebna.
Szanowni Państwo, to nie włączyłem się w negatywną ocenę spalarni, bo kampania. Włączyłem się, bo po drugiej stronie jest zakład, który także w sercu mam i widzę, co się tam dzieje. I to mi się bardzo nie podoba. Skąd tyle śmieci się wzięło? To jest podstawowe pytanie. Nie ma tego rozliczenia. Ja to rozliczę. Ja to rozliczę, bo ambicjonalnie na tym mi zależy. Na pytanie mieszkańców, dlaczego taka spalarnia, czy taka, czy jest potrzebna, skąd śmieci, jeżeli ich nie będzie i tak dalej, i tak dalej. Mieszkańcy nie uzyskali odpowiedzi na żadne zadawane pytanie. Wie pan, na pytanie, jakie są alternatywy, też nie było odpowiedzi. Ja nie preferuję takiego stylu pracy. No zawsze biznesowo musi mieć kilka rozwiązań.
No ale spółka przynosi dochody.
Ale wie pan co, to nie jest dla mnie jakiś miarodajny, no właśnie, efekt, no dochody. Jest to spółka przede wszystkim samorządowa, naszych gmin, mieszkańców. My jesteśmy ich właścicielem, tak? Ona nie była budowana, żeby mieć dochody. Ona była budowana, żeby zapewnić nam stabilność co do działalności odpadowej. Co do działalności odpadowej dla naszych gmin, nie dla obcych gmin. Dla mnie nie ma tematu najważniejszego, jakim jest dochód, tak? Bo mogę odwrócić piłeczkę. Skąd ten dochód? Dlaczego tak drogie śmieci? Dlaczego my, mieszkańcy gmin, którzy partycypowaliśmy w budowie, płacimy tak horrendalne stawki za śmieci, a wy macie dochód? No nie tędy była budowana ta spółka, tak? Tam był budowany jeszcze Łużycki Związek Gmin, który miał się zająć całą działalnością odpadową, został zlikwidowany. To jest kardynalny błąd. I tutaj jest również błąd zarządu Rady Nadzorczej Łużyckiego Centrum Recyklingu, bo się to teraz tak nazywa, bo to on jest od przekonywania, ten zarząd gmin, a on doprowadził do sytuacji, że to zlikwidowano.
Nazywam.
Myśmy budowali Łużycki Związek Gmin od lat. Ten Łużycki Związek Gmin przy również mojej upartości zdobył te pieniądze, wybudowaliśmy ten zakład, tak? On został oddany chyba 2014, 2015.
I super nie dla osiągania zysków, tylko dla zabezpieczenia, tak? Tych śmieci tam tyle nie powinno być. My budowaliśmy, jak pamiętam, na 25 lat wysypisko. Nie na 10.
Rozumiem de facto, że no, spalarnia nie powstanie, tak? Bo już było
Było przegłosowane, spalarnia nie powstanie, natomiast my powinniśmy zainwestować. Bardzo się cieszę, bo to, co zarząd Marszowa zakomunikował, czyli wchodzi w działalność, większą działalność recyklingową, to było komunikowane na każdym spotkaniu. Dlaczego wy nie robicie tego? Więc bardzo dobrze. To, że ma zamiar wywozić odpady do spalarni w Niemczech, bardzo dobrze. To też była no, komunikacja, tak? W tą stronę. Tylko jeszcze raz, nie zamykajmy drzwi przed tym, co się stało. Skąd jest tyle odpadów? Dlaczego inne gminy, które nie były partycypantem w budowie, woziły śmieci również za takie same pieniądze, co Żary, Żagań i inne gminy? Nie jest dla mnie wytłumaczeniem, bo nie mogliśmy wprowadzić innych cen. Nie, ja tego nie przyjmuję.